Elo, siemanero, z tej strony Michaelo i w dzisiejszym odcinku na moim kanale pokażę wam pięć fajnych serwerów Minecraft. Tak, dokładnie serwerów, więc przechodzimy do odcinka. Okej, a więc widzowie, musimy na początku wyjść sobie z tego serwera i wejść do na przykład na pierwszy serwer. Pierwszym serwerem jest A C M C. Oczywiście tutaj tytuł jest, słuchajcie, taki jest I P, A C M C kropka P L, nazwa serwera A C M C. No i wchodzimy. Czekajcie. O. No, więc słuchajcie, jesteśmy. Także A C M C nawet przyznam, powiem, że jest fajny. Tak, jeśli miałbym oceniać, to tak myślę, że no tak siedem na dziesięć, jakoś tak, bo już testowałem to wcześniej. Możecie sobie oczywiście wy przetestować. Także no, więc przechodzimy do kolejnego serwera. A kolejnym serwerem jest TabMC. Słuchajcie, TabMC jest to taki nawet, nawet stary taki jakiś serwer, bardzo fajny. Yy, I wchodzimy. I okej, tu to jest TabMC. Tutaj, jeśli miałbym oceniać, no to jest box P V P, e, P V P i tak dalej, i tak dalej, różne tryby. Tak myślę, bo już grałem na tych wszystkich serwerach, które dzisiaj pokażę wam w dzisiejszym odcinku. No to tak myślę, że dziewięć na dziesięć, bo nie ma jakiegoś tutaj takich, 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 jakichś super takich, wiecie, jakichś, nie wiem, dodatków albo w tym, coś w tym stylu. Dobrze, więc chodźmy do kolejnego serwera, a kolejnym serwerem jest, uwaga, uwaga, tu, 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 CraftCube. Dokładnie tak, CraftCube. E, tutaj akurat musimy wpisać login. Także wpisujemy sobie tutaj login. Słuchajcie, e, i także, no, to jest, no, CraftCube. E, także, no, jeśli miałbym oceniać, to szczerze powiem, że tak, no, dziewięć na dziesięć, dziewięć na dziesięć, także, no, dziewięć na dziesięć, bo jest fajny, szczerze powiem. I kol-, do, przechodzimy do kolejnego serwera, a kolejnym serwerem jest Hypixel, dokładnie tak, Hypixel. E, no tutaj, e, tutaj można, akurat ja jestem tutaj w Bedwarsach teraz. No i Hypixel generalnie jakbym miał oceniać, to szczerze powiem dziesięć na dziesięć. Słuchajcie, naprawdę jest tu wszystko, dosłownie wszystko. Bedwarsy są najlepsze, bo Hypixel to jest najpopularniejszy tryb dosłownie, e, no ogólnie Bedwarsów, najstarszy, nie wiem czy nie najstarszy, ale no, także słuchajcie. Teraz przechodzimy do ostatniego, ostatniego serwera, a nim jest King M C. Oczywiście, no wchodzimy sobie tutaj Jesteśmy, jeśli miałbym oceniać, to szczerze powiem, że też dziesięć na dziesięć, to jest wszystko tutaj. Chest P V P, One Block, Anarchia S M P, Survival, Mega Drop, Box P V P, Box P V P jeden, Box P V P dwa, Box P V P jeden. No, także oczywiście wszystkie tutaj I P wam teraz pokazuję. King M C, tutaj king m c kropka p l, Hypixel, to tutaj serwer, wpisujecie serwer Hypixel i adres serwera, zresztą jest stronka m c hypixel kropka net, wszystko jest na stronce. E, CraftCube, no, CraftCube tutaj jest, nie? I Tab M C, to jest takie I P. Się tutaj generalnie się pisze tutaj Mine M C, bo Mine M C to w sensie można też Tab M C albo Mine M C. W moim przypadku to jest najstarszy serwer, w którym chyba grałem. No to tutaj napisałem, bo to była stara wersja, także no. Mam nadzieję, że oczywiście Wam się odcinek spodobał. Już wchodzę, e, na serwer, żeby no, Wam pokazać się jeszcze raz. Także no. Wchodzimy na serwer. I no, także to już by było chyba na tyle. Trzymajcie się i do, do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć. Pa!